Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Tofirex. Dzisiaj sobie zagramy w Subnautica. Eee, co ja chciałem? Eee, jeżeli chodzi o odcinki, to tak, wiem, że ostatni był w poniedziałek, a teraz jest piątek. No i właśnie miałem taki zamiar tak zrobić, że no dwa, trzy odcinki w tygodniu. Znaczy miałem zamiar jeszcze w środę wrzucić, no ale trochę czas nie pozwolił. No, ale teraz lecimy ze Subnautiką. Jeżeli mi dzisiaj czasu starczy, to nagram dwa odcinki nawet od razu. Tylko nie wiem, czy Subnautiki, czy może jakieś innej gierki. Mm, co ja chciałem? Aha, srebro znalazłem. Czyli pewnie chciałem zrobić fabrykator. Znaczy nie fabrykator, tylko konstruktor baz. Jest nam potrzebne dwa srebra, które już mam. I, i, i oto właśnie konstruktor baz. Zrobimy naszą pierwszą bazę.
The Builder tool is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions.
No, e, to tak jak powiedział P D A, że możemy tym budować. O, bazę bym sobie zrobił gdzieś na płask. Albo pod tym będę miał od razu oznaczone. Na pewno w tą stronę chcę. I od razu lecimy z panelem. Najlepiej dwa byłoby. Dobra, jeden z jednej, drugi z drugiej. Wszystkiego mi powinno starczyć, bo to tanie jest.
Power restored. All primary systems online.
Hmm, włazu nie chcę, tak. Tam już się średnio będę budował, lepiej tu. Dobra.
thirty seconds.
Nalajcie mi starczy te trzydzieści sekund.
Welcome aboard, Captain.
Dobra, no to tu zaczynamy. Na pewno fabrykator. Nie pamiętam, co on potrzebuje. Koral stołowy mamy. Radio nie robimy. A nie, w tym gameplayu robimy. Taki. Albo warto robić? Na razie nie. Dobra, najważniejsze teraz to będzie szafka. Czekajcie. Eee, czekajcie, bo na pewno będę musiał zrobić sobie fabrykator niby. Żeby już tu stał, w sumie już go trochę nadrobię. Eee, I teraz lecimy. Bo muszę mieć wgląd co jak gdzie daleko. Na razie sobie zrobimy małą łódkę. A później ogarniemy to na większe.
Eee, na większy kaliber. Na pewno tutaj będzie ten, jak to się zwie, hmm, pomieszczenie wielofunkcyjne, jeżeli dobrze pamiętam. Czyli to jest takie duże, okrągłe pomieszczenie, gdzie się zmieści o wiele więcej rzeczy niż w tym, w tej tubie. Aha, nie mam po prostu, dobra, myślałem, że koralowiec mam tu. Ale dobra, jest blisko wszędzie. Akurat mam dobrego respa pod niego. Dobra. No, już mi się zaczyna mylić jeny. Ja to dopiero teraz mam od teraz bazę. No nic bywa. Akurat często lubię to mylić. Tak, skanerem będę budował na web. Co jest? Mój mózg przestaje działać, już godzina wieczorna i... No, jeszcze mam tu zamiar... W sumie mam zamiar, nie wiem czy zdążę wrzucić. A jak nie, to będziecie widzieć to w sobotę. Wy wiecie, jak to będzie wyglądać i ja jeszcze nie. Może zdążę, może nie zdążę, nie wiem. Wszystko zobaczy się od O B S-a i oczywiście zaczynamy mieć problemy z poprzedniej części kanału, czyli nie włączyłem stopera i teraz muszę sobie zobaczyć, ile jestem w plecy. cztery minuty, dobra, będę pamiętać. Ehm, dobra. Eee, coś chciałem... A, dobra, już wiem. Naprawić tą... Albo warto? Nie, nie warto jednak. E, ale nap- naprawiacz nam się tak czy tak przyda. Siarka, dobra, siarka się ogarnie. A, czy coś jeszcze potrzebuję? To by było fajne. Szkło na lajcie, tytan też. A, będziemy mieli też butla lepsza. Teraz nam się przyda. To sobie będziemy mogli od razu pójść po rzeczy do Simufa. Simafa. Jak to, to zwie. Dobra, to plus to. Po co ja tu przyszłem? A, dobra. I ja no serio już coraz gorzej z pamięcią. Mm, tytan, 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 tytan. Nie, całego nie będę brał. Muszę po kwarc iść. No, tak jak będziemy mieli tą butlę, to już podróżowanie po tym świecie będzie o wiele ciekawsze. Bo nie tak jak teraz, że mogę tylko mm, przejść się na niedaleki explore, a będziemy mogli sobie poeksplorować jakieś jaskinie takie bardziej rozbudowane. No chyba, że będzie...
Detecting sulfur deposits in the local cave systems.
No, dajesz bąbelka.
Sulfur is an essential component of the repair tool.
Właśnie ten mózgowiec, tak? Jakoś tak. Koralowiec mózgowaty. On jest fajny, daje powietrze. W Subnautice Below Zero jest takie jedno mm, fajne roślina, do której podchodzimy, klikamy E i daje nam powietrze. Nie cały ten, ale tak z, z jedną trzecią chyba? Czy jakoś tak. Mm, Mhm. Na razie to, bo i tak w takiej ilości nam nie będzie potrzebne. Dobrze, że mamy niżej bazę, to nie trzeba aż tyle lecieć. Już mnie kusi zrobić z drugiej strony włas, ale dobra. To już za późno. Może jeszcze sobie zjemy bumeranga. E, bumerang, cyk. To lecimy dwie szybki. To się kawusi napić. O, dobra. Teraz powinno być trochę lepiej. Bo normalnie mój mózg to kompletnie wyłączony. A, dobra, butlę trzeba zdjąć. Uuu. Mm-hmm, czy ja mam płetwy? Mam płetwy. No to dobra. Chciałem coś stworzyć. A szkło to ja potrzebuję. Żeby zwolnić miejsce na butlę, żeby ją ulepszyć, no ale chyba dotknę szafki. Dobra, lecimy. Wysokopojemnościowa butla. I jest. Zamiast siedemdziesięciu pięciu mamy sto trzydzieści pięć. E, co ja będę potrzebował? Czy ja coś potrzebuję zrobić? Oddech. Tak, oddycharka. O jen. Poprzednio zapomniałem tego zrobić na... Nie, proszę nie. Poprzednio zapomniałem tego zrobić na start i to był wielki błąd. Bo to tak pomaga w Explorze. Eee, nie tu. Mogę to rozebrać? Nie mogę. Dobra, e, czyli fabrykator pewnie. A nie, mamy srebro. No to dobra, to nic nie musimy psuć. Bo chciałem już ten zepsuć, żeby mieć... E, jak to się nazywa? A ja, no skleroza. Zestaw elektryczny, dzięki czemu bym zrobili oddycharkę, która pozwala nam pływać w głębszych wodach. A, i jeszcze z góry dziękuję e, wszystkim aktywnym na tym kanale, co tam zostawili łapkę w górę pod poprzednim. I tak, wiem, napisałem w komentarzu, że żebyście pisali komentarze i chyba w filmiku też powiedziałem. I było wyłączony opcja od komentarzy. Nie wiem dlaczego, ale mi napisało, że coś tam, jakiś tryb rodzinny, coś tam, coś tam. Nie wiem, co się stało, ale to wyłączyłem, później ogarnąłem, ale już wiadomo, że było trochę za późno. Bo się skapłem chyba po trzech, czterech dniach i chciałem sobie zobaczyć na telefonie, a nie na tym e, YouTube Studio. No, ale to teraz naprawiłem i już, już działa. No, ten filmik już opanuję wcześniej, sobie ogarnę. I teraz wiem, że jest taka opcja, że tak może się zrypać. Dobra. Mm, no bo nie pamiętam, tytan, nie wiem, ołów, miedź, nie, nie pamiętam co tam było. Wiem, że srebro. Jeszcze raz się tylko upewnię, żebym nie zmarnował. A, włóknista siatka, zestaw elektryczny, ten zwykły, okej.
Włóknista siateczka, włóknista siateczka. Jest. Dobrze, że akurat wziąłem na zapas. Nie wiem dlaczego w sumie. Mnie natchnęło na tą włóknistą siatkę, ale jak jest, to jest gitara. Eee, Seaglide, bateria, przewód. Dobra, mamy chyba. No to o, idealnie. Mm. O, i są grzyby, mamy wszystko. Na razie po dwa biorę, nie będę więcej brał. Żeby... Żeby, żeby? A, żeby po prostu było, żeby wyglądało ładnie przed domkiem. Później pozbieram z jakichś dalszych zakątków. Eee, dobra, przewód. Skleroza. Mówiłem przed chwilą o tym i nagle zapomniałem. No bywa. Tak to ze mną jest. A, bardzo kusi mnie zrobić serię z Far Cry cztery. Później zrobić serię z Far Cry cztery e, Dolina Yeti, jeżeli się nie mylę. I zrobić odcinek jeszcze z Far Cry'a mm, Escape.
The Seaglide will increase your effective exploration range. For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within five kilometers of the nearest life pod or habitat.
Ojej, nie pamiętam tego. To drugie D L C. Co chciałem? Po co ja wyleciałem na górę? No, e, to drugie D L C z a, Far Cry cztery. Później przejść sobie na Far Cry pięć, ograć całego, może jeszcze stamtąd te mapki z D L C. No szóstki nie ma, wiadomo. Może trójkę jeszcze później by się ograło. Bo nie mam teraz zainstalowane, to na pewno nie teraz. Dobra, można wylecieć i let's go na Explore. Wyłączamy to. Oj, oj, oj. Dobra, pamiętam co miałem zrobić. A szybkość, pole widzenia nie. Grafika? Nie mów. Chciałem wam grę podjaśnić, żeby było to lepiej widoczne, ale widzę, że gra ze mną walczy. Mm. Jakość wygładzenia, jakość rozmycia, odbicie, nie, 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 nie. Czułość myszki też nie, wsparcie, dobra. Eee, czyli ja teraz szybko wejdę z gierki. Eee, znajdę to w opcjach i wrócimy. No, widzimy się po przerwie. Eee, jedyne co udało mi się znaleźć w opcjach to to, że Nie ma <laughs> tego, po prostu nie ma. Szukałem i nie było. No to nic, będziemy lecieć na odpalonym świetle ze Seaglide'a, ale mnie to nie cieszy, bo będzie bardzo nam szybko spadać.
Caution. Continued degradation of the Aurora's drive core may result in a quantum detonation.
Jak to się nazywa? Bateria.
Continuing to monitor.
Przez co niestety będziemy musieli częściej je tworzyć, dopóki nie stworzymy ładowarki do baterii, która by mi się teraz bardzo przydała już od samego początku, ale no nic, trzeba najpierw to znaleźć. Dlatego nie ma co się opierdzielać i lecimy od razu. A stworzyłem dwa, ok. Dobra, gitara. A, zapomniałem włożyć rzeczy. Dobra, gotowy na podróż. Eee, pierwsze, co bym sobie odwiedził, to chyba by było taki biom czerwony z takimi dużymi z tymi e, stworami klasy Lewiatan. Bo tam są dość fajne rzeczy. I tam niepotrzebne są urządzenia, takie jak palniki. Takie jak palnik i naprawiacz, którego nie zrobiłem, nie wiem czemu w sumie. Ale dobra, bywa. Nie zrobiłem, to nie zrobiłem, to lecimy dalej. To jest ten biom? Początek jego. Dobra. To tu będzie pierwsza ryba klasy lewiatańskiej. Klasa lewiatańska to jest taka... Mm, największe ryby, jakie są w morzu, to są właśnie... Podchodzą pod klasę lewiatańską. Nie wiem od ilu tam, tam rozmiarów, tak wytłumaczyłem tylko na chłopski rozum, bo sam nie za bardzo znam te naukowe definicje. A to po prostu duże ryby.
Short-range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks.
Takie bardzo duże. Dobra, co my tu mamy? Fajnie by było gdyby pal... No i proszę bardzo, prawie jak na życzenie. Bo tutaj może być Seaglide, z tego co pamiętam Seaglide, e, właśnie ta przenośna konsola pojazdów i palnik. No, ale na razie to nam tylko palnik z tego potrzebny, bo resztę mamy. O, to są właśnie te lewiatany. I, i, i. Bioreaktor. A nie, tu Seamoth.
thirty seconds.
Łopatnica odejdź. Łopatnica? Tak, łopatnica. No, to jak widzicie w lewym rogu, znaczy w sumie w lewym boku, to tak wygląda Seaglide, którym będziemy przemierzać właśnie tą grę.
Oxygen.
Uuu, zapomniałem o tym. W nim będziemy przemierzać tą grę i bardzo często nim pływać, o wiele częściej niż innymi pojazdami.
Oczywiście ten e, Seaglide to nie liczy się do pojazdów. Tylko Seamoth, Cyklop i takie coś, o czym nie będę mówił. No bo już mówiłem o Cyklopie, to jakby ktoś chciał, to może zobaczyć co to, ale o trzecim pojeździe nie będę mówił, bo go później stworzymy. Takie mam przeczucie. Albo wcześniej, jeżeli będę znowu potrzebował go do zebrania pewnego zasobu, który mi był potrzebny. O, tygrysica nie widziałem, którego poprzednio nie miałem. E, czyli litu. No i poszłem gdzieś go tam zebrać, nieważne gdzie. No to był potrzebny mi wtedy ten pojazd. A teraz nie będę mówił o tych rzeczach, co będziemy mieli później, bo wiadomo, nikt go jeszcze nie widział. Niby, ale pewnie widzieliście na innych kanałach. Albo jeżeli sami graliście. Dobra, lecimy. Szybko pootwieram, żeby czasu nie marnować. Teraz to pewnie nic nie widzicie, jak ta latarka jest wyłączona, no ale... O, tutaj mamy tą ładowarkę ogniw. Już chyba wiem, co to jest za... E, za, za, za wrak. Czyli tu palnik nam nie za bardzo był potrzebny. Stworzono schemat, dobra.
New blueprint acquired.
Czyli potrzebna rzecz mi teraz w sumie. Działko grawitacyjne. Nie korzystałem z niego. Może naszym małym celem będzie zrobienie go. Dobra, to już mamy. Nie wiem, czemu mi się wyłącza to co chwilę.
New blueprint acquired.
Nie, teraz mi braknie tlenu. Mam takie przeczucie.
thirty seconds.
Nie będę zużywał baterii, wypłynę sobie tak, bo i tak jest dość szybkawo. Bo ze spacją i z W. Może wam pokażę tego mm, lewetana z bliska. Jak on wygląda. No, to to jest taki, ten co ma u góry taką jakby rafę. I z niej można zbierać duże rzeczy. Nie wiem, gdzieś tu ma niby głowę, paszczę. Rafogrzbiet. No, zbytnio wam go nie pokażę, no bo co tu jakieś coś na dole, jakieś macki, inne takie. A u góry tylko takie rzeczy. Mały mózgowiec na przykład. Jakieś roślinki. Gdzieś tu jeszcze ma takie pęklaki. Z tego co dobrze pamiętam. O, to. Ta pękla. I je można rozbić i coś dostać. No, ruda miedź. Może być. Tutaj tygrysica tego broni. A to czasem jest pobagowane. Dobra. Lecimy do naszego wra... O, albo już wypłynę. To nabiorę powietrza, póki mogę. A, to lecimy.
Mm, który ja ten... Przemierzałem ten? Chyba ten. Tak. Mm. Jeżeli dostaniemy ten palnik, to może wrócimy i go zrobimy. A nie, nie zrobimy go tak szybko, bo nie mamy diamentu, który jest potrzebny do tego. Czemu tu nic nie ma? Byłem przekonany, że tu coś jest, ale wiem, że tu jest dostęp bez palnika, bo poprzednio zrobiłem palnik i przepłynąłem tu innym wejściem. O, stacja skanująca. Fajna rzecz.
Integrating new P D A data.
Teraz za późno to zrobiłem później i nie wykorzystałem potencjału tego, ale bywa. Teraz może wcześniej zrobimy sobie tam. Albo to nie ten wrak? Chyba nie ten. Pomyliło mi się. No, bywa. A tam chyba też nic szczególnego nie ma. Z tego co pamiętam, to chyba tutaj jest jedna ładowarka do baterii i palnik. No, czyli to co mamy. Dobra, to lecimy dalej. Teraz sobie tak patrzę. W miarę gdzie co może być. Um, jakby już zrobili... O. Szajze, tu nie chciałem. Albo już pójdziemy tu. I zdobędziemy już na przyszłość stację dokującą, która przyda nam się do Seamotha, żeby zrobić nim ulepszenie jego, żeby pływać trochę głębiej, no bo na początku to, to jest taki jakby samochodzik, ale takiej głębokości, że... Znaczy łódź. Mm, wiem, że on jest w tym biomie, ale wiem, że on jest gdzieś przy granicy, a może gdzieś tu będzie coś innego. Dobra, tytan, no taki średnio. Chociaż poprzednio mi brakowało go najczęściej tytanu. Jakby najczęstsza rzecz, olit. O, może będzie diament? I nie ma diamentu. Ja się trochę rozczarowałem, że trafiłem z tego łupku rzadkiego złoto, który można trafić w piaskowcu, ale jeszcze można trafić tytan, to takie średnie wygrane z tego. Właśnie szkoda, że te łupki to są takie loterie jakby. Co to było? Eee, nie wiem, co to był za dźwięk. Jeszcze raz coś takiego słyszałem.
thirty seconds.
trzydzieści sekund. Znowu? Nie, rekin tego nie wyda.
Gdzie ja jestem? Ej, ja wam powiem, że dwa razy już grałem w tą... Znaczy mam dwa save'y, ale nie pamiętam tego miejsca. Nie wiem, czy ja tu nie byłem? Za pierwszym razem przeszłem, drugie to tylko tak sobie szybko przy...
The biomass in this area is dominated by plant life, picking up faint all-terra vehicle signatures.
przypomniałem, jak to w miarę wygląda. A więc może za pierwszym razem tu byłem i nie pamiętam, ale... Ty no dosłownie... Chwilowo jestem w szoku. Ja myślałem, że to jest e, ten biom z tym największym drzewem. Tylko na środku nie patrzyłem na to największe drzewo, no bo myślałem, że to jest to największe i... I, i, i... O, ładowarka ogniw. I tu nic nie ma, ale jednak tu jest jakieś mniejsze drzewko. Ładowarka ogniw spoko, warto już mieć, ale nie zaprzeczę, żebym wolał co innego. Lampa przemysłowa, nie wiem, nie korzystam z niej. No to jest fajne, jak ktoś robi budowę mm, na samo dno gry.
New blueprint acquired.
Gdzie już jest zablokowany teren, to wtedy nawet można to wykorzystać. Czy zablokowany, no. Eee, gra się stara nam, żeby nie dostali się tam, ale widziałem, że ludzie budują do samego końca.
New blueprint acquired.
I zaskoczę was, tam nic nie ma. Jakbyście chcieli obejrzeć i czekali do końca, tak jak ja, zobaczyć co tam jest, to tam nic nie ma. Na zagranicznym YouTubie tam buduję.
New blueprint acquired.
No to pół godziny oglądania idzie w nic. Taki mały spoiler. Mm. Serio? Tu nic nie ma? O, lampa L E D. No, średnie. Też nie korzystałem z tego. Eee.
thirty seconds.
Ej, no serio? Dobra, już wiem, czemu mnie tu nie było i jakoś przeszłem tą grę. Czas kawkę sobie dokończyć już. Mmm, piękna rzecz do nagrywania. Żeby się tak trochę rozbudzić. Od czasu do czasu sobie przepić. Bo od tego gadania to czasami już się sucho robi. Mm, dobra. Czyli to nie tu będzie. Ta stacja do końca. Co to jest?
Aha. Okej. Pierwsze też to widziałem. Nie, może jakiś update był czy coś. Po tym jak grałem. Też już trochę czasu minęło od tego. Mojego pierwszej gierki. A ten drugi to taki przypominacz. A tu jest dobry biom? Tak, dobra. Bo tu czasami można się walić w taki nie za tęgi biom. Mostek cyklopa? Tu? Okej. W taki nie za tęgi biom. Z dużymi rybami. Nie za bardzo już przyjemnymi jak ta. A i przedmiotami właśnie można szybciej rozbijać te rudy. Tylko jak, jak ma się je w ręku, to się troszkę wolniej pływa.
Congratulations, survivor. You have exceeded your weekly exercise quotient by five hundred percent. Data indicates that swimming was your favorite activity. Be sure to vary your routine for uniform muscle development.
No to fajnie, że moją ulubioną czynnością to było pływanie. Myślałem, że bieganie. K P.
thirty seconds.
No to pięćset procent ćwiczeń, to teraz e, pięć tygodni odpoczynku. To ile tam mamy na osi? Uuu. To już tyle? Dobra, to ja się pożegnam po prostu już na zewnątrz.
Oxygen.
Dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, bo to wspiera mój kanał. I trzymajcie się ciepło. Siema.